<laughs> Filmik robimy. Dzień dobry. Właśnie zastanawiamy się, <laughs> gdzie jesteśmy. To tutaj, za tym pięknym kolczastym drucikiem,
To jest wojsko. Jak nas nie zastrzelą, to będzie dobrze.
to, to jest y, rosyjska jednostka wojskowa. O, tu jest jakiś ładny bunkier, zobacz, Kinga tam.
No tak.
Z takimi kominkami. Przy wejściu leży stado krów. Sądzimy, iż mogą być to żołnierze <laughs> po transformacji.
I krowy.
Um,
Dalej.
Cała jednostka poza krowami wygląda na wymarłą.
Poza nami.
<laughs> Poza nami. Dalszy widok wygląda tak. Są też dwa jeziorka, prawdopodobnie z radioaktywną wodą. I wielkie ważki. Kinga, czy masz coś do dodania?
Pełno much.
I pełno much.
Tyle.
Sądzimy, iż muchy mogą być aktywnie, aktywne mikrobiologicznie i przenosić wąglika. A wszystko to...
Również mogą być szpiegami.
Tak. Ale jest ładnie.
Jedziemy dalej w głąb.
W głąb radioaktywnej rosyjskiej jednostki.